Witam, z tej strony Mądrości z Kosmosu. W dzisiejszym filmie powracamy do konstelacji, a dzisiaj druga na liście, czyli Mała Niedźwiedzica. No i nie mogę zapomnieć oczywiście o podziękowaniu Wam za wbicie pierwszych stu subskrypcji. Dziękuję wszystkim tym, którzy są tutaj z nami. No i lecimy z filmem. Zapraszam. Konstelacja Małej Niedźwiedzicy to pięćdziesiąty szósty największy gwiazdozbiór nocnego nieba. Znajdował się on na liście czterdziestu ośmiu gwiazdozbiorów opisanych przez Ptolemeusza w drugim wieku. Główne siedem gwiazd tej konstelacji układa się wzór przypominający tak zwany mały wóz, albo inaczej Małą Niedźwiedzicę. Gwiazd katalogu Bayera albo Flamsteeda jest tutaj dwadzieścia cztery. Są trzy gwiazdy jaśniejsze od trzech magnitudo. Są cztery gwiazdy z planetami. A gwiazd bliższych nam niż dziesięć parseków jest zero, czyli wszystkie gwiazdy są daleko stąd. Brak obiektów katalogu Messiera oraz brak obiektów katalogu Caldwella. Konstelacja sąsiaduje z konstelacjami Smoka, Żyrafy i Cefeusza. Co do rojów meteoroidów, to jest ich tutaj około sześciu. Tutaj macie ich listę. Największy z nich to Ursidy. Ich okres aktywności rozpoczyna się siedemnastego grudnia i kończy dwudziestego szóstego grudnia. Najbardziej aktywne są dwudziestego drugiego grudnia. Rój ten pochodzi od komety osiem P Tuttle. Konstelacja, jak wspomniałem wcześniej, znana jest od starożytności. Znana była z tego, że wyznaczała północ. W tym momencie najbliżej bieguna jest Polaris. Niegdyś północny biegun niebieski był w innym miejscu, ale przez precesję Ziemi trochę się przesunął. Kiedyś w ogóle wypadnie z konstelacji Małej Niedźwiedzicy. Gwiazdozbiór Małej Niedźwiedzicy możemy znaleźć, przedłużając pięciokrotnie linię łączącą gwiazdy Dubhe i Merak, omawiane w poprzednim odcinku o konstelacjach. Przedłużając tę linię i idąc do góry, trafimy na gwiazdę polarną. I stąd już łatwo znajdziemy resztę gwiazd. Kształtu też nie trzeba nikomu przedstawiać, bo jest to wszystkim znany mały wóz.
Gwiazdy Małego Wozu. Polaris. Gwiazda położona najbliżej bieguna niebieskiego północnego. Jest to żółto-biały nadolbrzym, odległy od nas o czterysta trzydzieści trzy lata świetlne. Najjaśniejsza gwiazda tej konstelacji o jasności wizualnej jeden przecinek dziewięćdziesiąt siedem magnitudo. Gwiazda ma promień czterdzieści pięć razy dłuższy niż Słońce. Nie krąży ona jednak sama. Razem z biało-żółtym karłem Polaris A B tworzą układ podwójny. Ten układ podwójny krąży wokół wspólnego środka masy z innym biało-żółtym karłem Polaris B, tworząc układ potrójny. Gwiazdy jednak są tak małe, że ich zobaczyć przez ten teleskop nie damy rady. Yildun, inaczej Delta Ursae Minoris. Siódma pod względem jasności gwiazda konstelacji z wynikiem cztery przecinek trzydzieści pięć magnitudo. Jest to biała gwiazda ciągu głównego oddalona od nas o sto siedemdziesiąt dwa lata świetlne. Epsilon Ursae Minoris. Jest to żółty olbrzym odległy o trzysta trzy lata świetlne. Pod względem jasności zajmuje miejsce czwarte z wynikiem cztery przecinek dwadzieścia jeden magnitudo. Ta gwiazda również jak Polaris jest w układzie potrójnym. Krąży wokół środka masy z gwiazdą ciągu głównego z typem widmowym pomiędzy A osiem a F zero. Te dwie gwiazdy są powiązane grawitacyjnie z pomarańczowym karłem, oddalonym od nich o osiem tysięcy jednostek astronomicznych. Nawet go widać na zdjęciu po prawej od gwiazdy. Zeta Ursae Minoris. Biała gwiazda ciągu głównego oddalona o trzysta siedemdziesiąt pięć lat świetlnych. Jest szóstą najjaśniejszą gwiazdą tej konstelacji, o jasności wizualnej cztery przecinek dwadzieścia dziewięć magnitudo. Jest samotną gwiazdą. Ma ona bardzo wysoką jasność w stosunku do wielkości, co sugeruje, że ta gwiazda zmienia się w olbrzyma. Eta Ursae Minoris. Żółto-biały karzeł oddalony od nas o dziewięćdziesiąt siedem przecinek sześć lat świetlnych. Jest dziesiątą najjaśniejszą gwiazdą tej konstelacji, czyli jest najciemniejszą z gwiazd asteryzmu Małego Wozu. Jej jasność wizualna to zaledwie cztery przecinek dziewięćdziesiąt pięć magnitudo. Pherkad, inaczej Gamma Ursae Minoris. Trzecia najjaśniejsza gwiazda tej konstelacji, o jasności obserwowalnej trzy magnitudo. Jest to biała gwiazda gdzieś pomiędzy olbrzymem a podolbrzymem. Aktualnie ta gwiazda jest na etapie zamieniania się w olbrzyma.
No i na końcu Kochab, druga najjaśniejsza gwiazda konstelacji Małej Niedźwiedzicy. Jasność wizualna wynosi dwa przecinek zero siedem magnitudo. Jest to pomarańczowy olbrzym. Jest on dosyć jasny, co wskazuje na to, że najpewniej zakończyła syntezę helu i zacznie syntezę węgla z helu już niedługo. Gwiazda znajduje się sto dwadzieścia sześć lat świetlnych od nas. Jest samotną gwiazdą, jednak co ciekawe krąży wokół niej planeta Beta Ursae Minoris b, gazowy olbrzym sześciokrotnie masywniejszy od Jowisza. Obiekty głębokiego nieba. Gwiazdozbiór Małej Niedźwiedzicy jest praktycznie pusty. Nie ma tutaj żadnych obiektów katalogu Messiera i katalogu Caldwella. Jest tu parę galaktyk, ale są takie małe i trudne do zaobserwowania, że nie warto ich nawet szukać amatorskim sprzętem. No i dobra, to by było na tyle z tego chyba krótszego filmu. Kolejny gwiazdozbiór, który weźmiemy pod lupę, to gwiazdozbiór Smoka. Więc jeśli nie chcecie przegapić tego filmu, to zapraszam do subskrypcji. To były Mądrości z Kosmosu. Żegnam.